Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie wino jest dużo, co psa gwiazdą, tańczą szybocianie, bo wszystkim służą, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są, jak odwieczne Chrystusa wyznanie. Bądź pochwalony, tęskno mi, Panie.
Szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku z krakowskich oleandrów wyszła gromada młodych zapaleńców, którzy gotowi byli rzucić na stos swój życia los. Wiódł ich brygadier Józef Piłsudski, człowiek, który stał się wkrótce ucieleśnieniem wszystkich polskich snów o potędze wszystkich narodowych nadziei.
tysiąc dziewięćset czternastego roku wybuchła wojna pomiędzy Rosją a Niemcami i Austrią. W sercach Polaków zapłonęła nadzieja, że nadchodzi godzina wyzwolenia. Trzy państwa zaborcze rozpoczęły między sobą wojnę. Polacy musieli walczyć w szeregach wrogich armii. Ci, którzy żyli w zaborze rosyjskim, walczyli po stronie Rosji. Ci z zaborów niemieckiego i austriackiego po stronie przeciwnej. Polacy, odziani w mundury wrogich armii, zmuszeni byli strzelać wzajemnie do siebie.
Wojnę, wierząc, że spełnią się ich marzenia. Polacy chcieli mieć ojczyznę niepodległą, tylko nie bardzo wiedzieli, jak uzyskać tę wolność. W dodatku byli rozbici na partie i stronnictwa różniące się poglądami. Dążyli też odmiennymi drogami do niepodległości. Działo wielu patriotów, a wśród nich politycy i wojskowi.
Wojciech Korfanty, Józef Piłsudski, Wincenty Witos.
Ignacy Daszyński, Roman Dmowski, Ignacy Paderewski.
Kazimierz Sosnkowski, Józef Haller, Edward Rydz-Śmigły.
Kochani moi, niektórzy, którzy walczyli w, na różnych frontach, walczyli o Polskę, oddawali życie, oddawali życie żołnierze, oddawali życie, życie powstańcy. Dzisiaj my im składamy hołd. Ten hołd jest wyrazem naszego szacunku i uznania. Mamy wolną Polskę i dzisiaj dla niej żyjemy i pracujemy. Składając oczywiście ten hołd wszystkim ludziom, nie zapominajmy, że wolność nie dana jest nam na zawsze. Trzeba o nią zawsze dbać i to wy jesteście tym pokoleniem, które powinno dbać zawsze o wolną Polskę, o, po to, o to, żeby Polska zawsze była na mapie Europy i świata. Kochani moi, dzisiejszy apel z okazji sto siódmej rocznicy odzyskania niepodległości przygotowały klasy piąte, piąta A i piąta B.
Oraz panie, pani Dorota Flis i pani Ewa Fajks oraz chór szkolny pod, yy, że tak powiem, dyrygenturą pani Ani Galus.